Ciało przypominające węża, ssący otwór gębowy z uzębioną paszczą i ponad 100 zębów sprawiają, że spotkanie z minogami jest niezapomniane dla ludzi. Ta przerażająca wampirza ryba jest prawdziwym dinozaurem, ponieważ istnieje na Ziemi od prawie 400 milionów lat. W rzeczywistości minogi nie są dokładnie rybami, ale prymitywnymi bezżuchwowcami, które występują w słodkich i morskich wodach. To nic innego jak drapieżniki o długości ponad metra i wadze do 3 kg. W ciągu roku pojedyncza minoga może skonsumować do 20 kg ryb, podczas gdy ich oczekiwana długość życia to 5 do 7 lat. W rzeczywistości minogi są pasożytami. Przyczepiają się i przez łuski penetrują do ciała swojej ofiary, wstrzykują soki trawienne i antykoagulanty, które blokują krzepnięcie krwi. Dlatego ryby, które są jeszcze żywe, zaczynają być trawione, a minogi muszą tylko wessać ten koktajl z wnętrzności.